Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawi Wszystkiego. Dziś kolejny odcinek grudniowego maratonu i opowiem Wam o tym, jak Łukasz Wawrzyniak oszukiwał swoich fanów jeszcze za czasów Aska. Czy kradł i namawiał ludzi na złą drogę? Oglądajcie do końca, aby się dowiedzieć. Na początku chciałbym jednak pozdrowić osobę oglądającą mój kanał od dawna, czyli Umefor. Jeżeli to Ty chcesz być w ten sposób wypromowany, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i napisz komentarz. Zapomnijcie również o odwiedzeniu Instagrama. Zapraszam do oglądania. Jakie tajemnice skrywa kamerzysta? Opowiem wam o tym dokładnie już za dwa dni. Ten odcinek będzie takim wstępem, zwiastunem. Idąc za portalem praca kropka p l, zawód ten odnosi się do rejestrowania przez uprawnioną do tego osobę tak zwanego obrazu ruchomego za pomocą kamery. Jednak od pewnego czasu w polskiej części internetu możecie spotkać również mężczyznę, który podaje się nie tylko za niego, ale również posługuje się tą frazą zamiast prawdziwego imienia i nazwiska. W tym odcinku odkryjemy najmroczniejsze karty z jego przeszłości. Usługi premium otaczają nas zewsząd. Do wysyłania płatnych es em esów jesteśmy zapraszani przez telefon, telewizję i internet. Możemy dzięki nimi oddawać głosy w sondażach, wspomagać akcje charytatywne, brać udział w konkursach czy wykupywać płatne dostępy do zasobów internetowych. Przydatne funkcje, które pełnią usługi premium, często jednak zostają zdominowane przez spam i podstępne nakłanianie do wysyłania wiadomości, które mogą okazać się finansowym fiaskiem na rachunku za telefon. Wawrzyniak podobno namawiał ludzi do tego, często dając nadzieję swoim fankom i obiecywać im wiele za wysłanie takiego feralnego es em esa. Ponadto trzymał się blisko z przestępcą i oszustem Piotrem Kaszubskim, znanym również jako najmłodszy milioner w Polsce, ale o tym opowiem więcej w piątkowym odcinku specjalnym. Mogę tylko wspomnieć, że był właścicielem firmy Escinity. Przekonywał, że jest self-made manem i że ciężką pracą zarobił na otwarcie kliniki medycyny estetycznej. W sumie Kaszubski podejrzany jest o sześć przestępstw, oszustwa w Polsce i Wielkiej Brytanii, na przykład nielegalny handel i reklama produktów leczniczych. Za handel nielegalnymi lekami Piotrowi Kaszubskiemu groziło do dwóch lat więzienia. O tym oczywiście dokładnie powiem w piątek. Łączyła go jednak z Łukaszem koleżeńska więź i wspólnie oszukiwali. W końcu obaj pochodzą ze Szczecina. A co wy o tym sądzicie? Nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę i odwiedzeniu Instagrama. Czekajmy na piątkowy specjal. Wielki grudniowy maraton filmów na kanale Ciekawi Wszystkiego już od początku miesiąca. Filmy będą w każdą środę o piętnastej, piątek o piętnastej i w niedzielę o jedenastej. Dodatkowo w okresie Bożego Narodzenia filmy będą codziennie.